Wytnie, ja już to zacząłem właśnie teraz nagrywać.
Dobra, no to kto pierwszy odpowiada?
No to się cieszę, no.
No to...
Emil
Dzień dobry.
Ktoś się może Może się najpierw...
No ale... No ale...
Może się najpierw...
Może wszyscy się przedstawią?
No ale, no właśnie.
No to...
Właśnie o to mi chodziło, żeby się przedstawić.
No to...
Dzień dobry, jestem... <laughs>
Łukaszenko.
Jestem Gimbus.
Już kurwa spalił, nie wie jak się przedstawić.
Dobra. Cicho.
Już spalony.
Czekaj, bo ja jeszcze nie mam pseudonimu.
<laughs> Chodź pseudonimem, będziesz incognito.
Nie, ty będziesz pan Gąbka.
<laughs> Jestem
Będziesz Animus.
Z naszej klasy.
Eurogąbka na naszej klasie.
A.
Łysy krzywa tablica, ściera łbem. <laughs> Największy gimp w szkole.
Ściera kurwa włosami tablicę.
Dobra.
No, taka kurwa gumka.
Panowie, cicho, cicho, cicho.
Spokojnie, spokojnie.
Teraz się wszyscy przedstawiamy. Dzień dobry, jestem Łukaszenko.
Dzień dobry, jestem Putin.
Dzień dobry. No i Putin mi przerwał, kurwa. Ruscy zawsze się wszędzie wpierdolą. <laughs> Ruski się zawsze wszędzie wpierdoli. No więc ja jestem Komorowski, prezydent Polski.
Jestem Eurogąbka.
Z naszej klasy.
Eurogąbka.
Z naszej klasy dokładnie.
Tak.
Kim ja byłem?
Grodzka.
No.
Grodzka, tak.
Kolejni nasi goście w programie.
Inna Grodzka.
Dzień dobry, jestem Dixie.
Jesteś kim, Grok?
Kim Jong.
Dzień dobry, jestem z Kobry.
<laughs>
Dobra.
A pan skąd?
Kurwa.
Dobra, to opowiada pierwszy.
Dobra. Co robi kosiarka na drodze? Ścina zakręty.
Wykaduję.
Ścina zakręty.
<laughs>
Ale dobra, to mają być bajki z gimbazy, więc Komorowski, niech pan zacznie.
No. Nie, dlaczego ja?
Wysłuchamy. Bo jesteś trudny.
Dlaczego ja?
Dawid niech zacznie.
O nie.
Dawid, jedziesz.
Zagrajmy w kamień, papier i nożyce.
Dlaczego ja? Albo nie.
Dobra, gramy.
<laughs> Kurwa, fajnie.
Dobra.
Ktoś ma premium, żeby było widać.
Ja nie zaczynam pierwszy.
Zagrajmy w kamień, papier, nożyce.
Ja nie zaczynam pierwszy.
<laughs> Gramy tak.
<laughs> Dobra, nie.
3, 2, 1.
Niech ktoś o czymś pomyśli i niech powie. Albo kamień, albo papier, nożyce. Nie ma już potem odwrotu. Adrian,
Okej.
Dobra.
na trzy...
<laughs> Ale mam...
Kamień.
Nie!
Papier.
Napiszcie to najlepiej, żeby nie było oszustwo.
No.
3, 4.
Ja nie wiem, jak napisać.
Gotowi? Wszyscy?
Czekaj moment.
No.
Dobra. 3, 4, enter.
Ja wybrałem kamień jak coś.
Nożyce, Emil zaczyna, bo przegrał. Nie, czekaj, bo kamień to jest tak, jesteśmy z Adrianem na jeden
No remis.
A, no remis.
remis, no.
Ja się dobijam z tym. Z Kim Jong-unem.
<clears throat>
Jeszcze raz, replay.
Co za bezsens.
<laughs>
Gotowi?
No.
No.
3, 2, 1.
Kurwa.
Ja wziąłem nożyce teraz jak coś.
Ty, a dlaczego K5 Man nie pisze nic?
Co za...
Jak nie?
Bo nie lubię.
Dobra, czyli opowiada... No i ja...
Kim Jong.
Kim Jong zaczynaj. Opowiadaj swoje.
Bomba.
Właśnie, zaczynasz, mów.
Potem Dawid opowiada.
Dobra.
Znaczy, pan Gąbka.
Jak?
Jest dwóch Dawidów.
No.
No ja będę suchary sadził.
Dawid ten północny i Dawid kurwa wschodni.
Północno-wschodni.
<laughs> Jedziesz.
Dobra, Kim Jong, zaczynaj, opowiadaj.
Dawid ten, co nie ma miejscowości.
<laughs>
Tak. Dawid, który nie jest Dawidem.
Tak, dokładnie.
No dobra, to mają być bajki z GIMBAZY, więc opowiadaj, Dawidzie.
Jedziesz. Twoja historia z gimnazjum.
Moja historia z gimnazjum.
I zaraz wszyscy śmiech.
To było... Historia zaczęła się od tego, że kolega wracając z WF-u,
Uuu, ostro!
chcąc ułatwić sobie zadanie, zdjął sobie buty i wziął...
Uuu, ostro! Uhu, <laughs> z języczkiem! <laughs> No jedziesz.
Czekaj, ale to nie koniec.
<laughs> No wiem! Dopiero się rozkręcasz, to gra wstępna. <laughs> Przecież się rozbiera. No dobrze, dobrze, cisza, kontynuuj.
Rzucił jednego buta pod klasę i trafił. Po czym wziął drugiego, rzucił tego buta, tylko ten but się tak zwiksował, że podleciał do góry, rozwalił lampę. Lampa się rozwaliła na 4 części i szła akurat dyrektorka. No to się schował pod moim wózkiem. Dyrektorka podchodzi do takiej większej grupy <laughs> i pyta, kto to?
Pod wózkiem się schował.
A my, no nie wiem, jakiś małolat wybiegł i rzucił kamieniem. Ona tak, proszę pani, sprzątaczkę trzeba zawołać. A my tak, nie, nie trzeba, my to zaraz posprzątamy. Posprzątaliśmy, a ona tak, każdy dostaje z zachowania po piątce.
<laughs> Ej, to dobre. Dobre, to ja idę to ja jutro w sobotę coś
Dobra, dobra.
Ja też idę, jutro idę do dyrektorki i mówię, że chcę piątkę.
rozpierdolę w swojej szkole. <laughs>
No Dawid, znaczy pan Gąbka teraz opowiada swoją historię z gimbazy.
No to ja powiem, jak gościowi zrobiliśmy jaja, nie?
Ja.
A nie miał jaj?
Zrobiliśmy jaja, bo gość był łysy. Gość był łysy, nie?
No.
No i miał urodziny, nie? No to wszyscy się tam poskładali z klasy, że kupią mu grzebień, <laughs> nie? Nożyczki i szampon, nie? No i mieliśmy akurat WF, to był gość od WF-u, nie? Wbijamy do niego tam do kantorka i wszyscy śpiewają mu 100 lat, nie? No i dają mu ten prezent, nie? A on sam nie wiedział, co to będzie. <laughs> Nie? Dają mu ten prezent, a gość takie zdziwko, że będzie sobie kurwa pod pachami golił.
<laughs>
Stary, jak pole.
Włosy jak włosy, nieważne gdzie, nie?
No.
Miłosz, twoja kolej, bo ty miałeś nożyce.
O Jezu, ja nie mam żadnych tych... Nie mam żadnych bajek z gimbazy, wszystkie już powiedziałem.
Jak to nie, no każdy jakiś ma.
Kurwa, nigdy nie był w gimnazjum.
A.
Na podstawówce skończył. <laughs>
Moja edukacja się skończyła na przedszkolu, sorry.
O, to przepraszam.
O!
Żłob.
Dawaj jakąś bajkę z przedszkola.
Racja. Podstawówkę zdążył, będąc w przedszkolu, zniszczyć.
<laughs> Pożyczyłem C4.
Myślał długoterminowo myślał.
Wiesz.
Łukaszenki kolej teraz, bo napisał bomba.
A co, miłość się z nami niczym nie podzieli?
No nie chcę się podzielić, bo niby wszystko...
No miłość, dajesz.
No dajesz coś, no stary, na pewno się gdzieś
Ojej, jak sobie przypomnę, ja sobie
Na pewno.
wyjebałeś na schodach.
przypomnę, coś.
Dawaj, dawaj Grodzka.
Na pewno księdzu, tak?
Ale muszę sobie przypomnieć, a teraz
Księdzu.
O!
na te... Ja teraz jestem...
No księdzu na pewno, chłopie, podglądałeś pod spódnicę, kurwa.
<laughs> No to teraz telewizja Trwam nam się przyjebie do kanału. <laughs> Jak nic. Liczba subskrypcji spadnie o wszystkie babcie. <laughs> Emeryci nas usuną.
Emil, Emil.
Przejebane.
Ja ci opowiadałem dzisiaj, jak siedzę, nie wiedziałem, że ksiądz idzie, ja powiedziałem, Boże, ile pedofili przyjdzie do szkoły.
<laughs> Lovely.
O.
Nice. No to skoro miłość się nie chce podzielić z nami żadnymi informacjami.
No miłość się podzielił, tylko nie chce się przyznać, nie?
<laughs> No, jego historia jest bardziej taka zaplątana, wiecie.
Nie, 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 ja się nie przyznam, bo to jest, wiecie.
Dobra.
No.
Potem będzie, że pedofili, kurwa.
<laughs> Potem jeszcze ksiądz cię zasubskrybuje i będziesz miał ten różowo. <laughs>
Panowie, sorry, ale ja prawnie dopiero od kwietnia mogę być pedofilem.
Pedofilów lata nie wybierają.
Więc jestem na razie kryty przez prawo.
No tak, tak. Do iluś tam lat chyba jest, nie?
Dobra, kto następną historię opowiada?
Teraz Łukaszenka.
No, prezydent Polski. Jaki?
Coś chcesz? Spoko.
A no czekaj, czekaj. Łukaszenka? No to Łukaszenka jedź, przepraszam bardzo.
Łukaszenka, kurde. Nie, no. Ja miałem nudne gimnazjum.
Co ty pierdolisz?
Jak?
Na pewno jakieś miałeś odpowiedź na religii.
Coś było na pewno.
Nie, ja byłem kujonem.
<laughs> Taki grzeczny, nie?
Tak, jasne. No to kuj oni mieli najbardziej przejebane w tamtych
Tylko jak...
No.
czasach, człowieku. To przyznaj się do czegoś.
No dawaj.
No mów, mów.
Jak pierwszy raz korzystałeś z ubikacji w gimnazjum?
O Jezu, nie, weź, to jest straszne.
Pomylił klamkę od drzwi ze spłuczką. <laughs>
To co, Komorowski?
No mów, no.
Dobra, to jak na chwilę rozluźnienia, jakiś tam, rzucimy jakiegoś suchara.
Badums.
Jak nazywa się ciepły nick?
Ciepły nick?
Nie, jak nazywa się
Nie.
Nie mam pojęcia.
ciepły... No tak, tak. Dobrze, dobrze.
Nie wiem.
Grzejnik.
<laughs>
Jakie suche!
Słuchaj.
Lol.
Suche, ale dobre.
Rady.
No, Komorowski, pora na ciebie.
<clears throat> No to tak jak wam już wcześniej mówiłem, mieliśmy takiego kolegę, który nazywał się Radek Pip, Kania. <laughs> To się wytnie, nieważne.
Radek.
I tak nie będzie tego oglądał. Tak, Radek Kania z Jackowa, pozdrawiamy go, tak?
Pozdrawiamy go. Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
No, na targu w Świdniku sprzedaje.
Telewizja Trwam pozdrawia.
<laughs> Możecie go spotkać na targu w Świdniku, tak. Taki grubszy, kurwa, grizzly. Taki Volibear z Lola. <laughs>
Spoko.
Grizzly.
No więc byliśmy dobrymi przyjaciółmi w klasie, no i on miał takie dosyć dziwne podejście, tak, <laughs> przyjaciółmi, kolegami, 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 dobrze?
Ale bardzo dobrze. Ale bardzo dobrze.
Nie wnikajmy w dalsze nasze te, wiecie, no to.
Dobra, okej.
No i chodzi o to, że on był taki bardzo zamknięty w sobie, taki, wiecie, niezbyt tak, nie potrafił podejść do dziewczyny, zagadać, był mało pewny siebie i to powodowało to, że czasami podejmował,
No nie byłby youtuberem, no nie byłby dobrym youtuberem po prostu.
no, dosyć takie pochopne decyzje podejmował ze względu na to, że był taki wystraszony, niepewny siebie, zamknięty. No ale już pomijając ten fakt, no był taki motyw, że siedziałem sobie na ławce, ja akurat byłem strasznie kurwa głodny, a on słynął z tego, że zawsze miał kurwa pełny plecak żarcia, taki pierdolony grizzly na zimę zbierał żarcie. No i patrzę, wyjmuję kanapkę i kurwa mnie tam ściska w żołądku i pytam się go, stary, z czym masz kanapkę? A on mi dopierdolił z szynką i z mięsem. <laughs> Tak kurwa.
Dobra.
Dobra, ale to jeszcze nie wszystko. Tak samo potem po WF-ie coś widzę, że jakiś padnięty, nie? Coś się źle czuje, widzę, że zbladł. No to wiecie, przyjacielsko zaprowadziłem go do pielęgniarki. Pielęgniarka akurat była, bo rzadko ona tam jest, zazwyczaj gdzieś się opierdala na kawie i tak dalej. No i wchodzi tam, no i pielęgniarka standardowo nie otwiera ten zeszycik, miał się tam wpisać, no i się go pyta, źle się czujesz, co się stało? A ten kurwa, nigdy tego nie zapomnę po prostu, rozjebał system. Mówi pielęgniarce, nie czuję twarzy! <laughs> Ta pielęgniarka, kurwa, takie, aż ją cofnęło i takie, ptsz, oczy takie, kurwa, wielkie jak dwa talerze. I takie, what? <laughs>
Aż się popłakałem ze śmiechu.
O. <laughs> Albo ostatni już numer i oddam głos Putinowi. Siedzimy sobie, siedzimy i nagle kurwa patrzę, cukierki ma, nie? No to sobie myślę, no przecież jeden cukierek niedrogi, no to się go spytam, czy da, nie? W końcu jesteśmy przyjaciółmi, powinniśmy się wszystkim dzielić, nie? No i się go pytam, stary, dasz mi cukierka?
Pomyślę. Godzina 8, kiedy mu zadałem pytanie. Godzina 30, 10:30. <laughs> Wyciąga cukierka i mi daje w środku pisania.
Godzina 30.
I to pamiętam. Mi piszemy sprawdzian, a on patrzy, on pewnie po coś sięga do plecaka. Kurwa, myślę, bo on miał katar wtedy. Myślę sobie, a kurwa, pewnie będzie smarkał, chuj z tym, nie? Dalej zajęty. A on mi kurwa ja tu piszę sprawdzian, a on mi kurwa podsuwa pod długopis cukierka masz.
Na cukierek.
<laughs> Ja jeszcze potem wam coś dodam jeszcze.
Ale po ilu godzinach chłopie się zastanowił, że ci dał, nie?
<laughs> 2,5 godziny czekasz na cukierka.
Tak.
So fail. Ja jeszcze wam potem.
Ale to była, wiesz, tęga przekmina, bo to był, wiesz, cukierek życia plus 52 HP.
<laughs> Tak, dokładnie.
Nie, ale to nie był cukierek z złota.
Tak.
No, jeszcze potem będzie jedna historia o takim pewnym gościu, co miał kurwa glizdę na głowie, ale to. <laughs> Ale na razie oddamy głos Putinowi. Putin, jedziesz.
To czekaj, jeżeli chcecie, żeby Komorowski opowiedział o tym człowieku z glizdami na głowie, to pod filmikiem ma być 15 łapek w górę.
I wyślijcie SMS pod numer 7342.
O. O treści.
Teraz mocny moment Putina.
O treści pomoc.
Podtapiamy gimnazjalistów. <laughs>
O treści glizdy na głowie.
O treści opowiem historię.
Tak. No, Putin.
No to teraz, skoro czas na mnie, to <clears throat> wybaczcie.
W Rosji największe akcje się odpierdalają, więc.
No to z dzisiaj opowiem. No to tak.
O.
Przychodzę sobie do szkoły, no nie, spokojnie, 8 godzina rano. Siadam, podchodzi kolega do mnie i mówi, że
Księża.
księża przyjeżdżają do nas do szkoły.
No.
Ja takie, what the fuck? I on mówi, że będzie ich 30.
No.
<laughs>
Tą klawę.
Tak mnie zamurował. No to tam mamy lekcję WOS-u, no nie? I tam jeden z kolegów się zapytał pana, czy wie, że będą te, Boże, księża u nas w
I księża.
Księża.
szkole. On powiedział, że tak. No to mój kolega, że pewnie szukają miłości. No i nastała taka cisza. Kolejna lekcja, kolejna, następna, następna. No i siedzimy na korytarzu na przerwie. Ja nie widziałem, że ksiądz idzie jakiś. No i tak sobie rozmawiamy, rozmawiamy i mówię do niego. Ty, ale dzisiaj tych pedofilii będzie w szkole.
<laughs>
<laughs> A to jeszcze ksiądz ten usłyszał.
No, to co tam?
I taka...
Ciekawe, co sobie pomyślał.
Nie wiem.
Pewnie pomyślał sobie i pomyślał sobie pewnie, chodzi o tego gila, nie?
Ty, to w sumie było 31. <laughs> Nie, ksiądz sobie pomyślał, kurwa, znowu konkurencja w szkole. <laughs> A mogę mieć wszystkie dupy dla siebie.
Nie no.
<laughs> Lol.
Ej, ludzie, nam... Radio Maryja nam zamknie ten kanał jutro.
<laughs> Ty, nie wiedziałem, że radio ma paszczę.
Telewizja trwa.
Lol. <laughs>
No człowieku, przecież to jest, wiesz, sekta.
To jest kurwa radio aligator. <laughs>
Jeszcze się ksiądz Stanek powie na ten temat i co będzie?
Paznokieć mi wpadł do oka.
No, to jeszcze ktoś ma coś śmiesznego do powiedzenia? Może ty...
Ja mam.
A teraz a propos księży mi się przypomniało, bo księża zawsze chodzą w tych czarnych sułtannach, nie?
O, no to jedziesz.
No.
No kurwa, takie pro Batmany.
Nie?
<laughs> Ty, w sumie jakby go zrzucić ze schodów, to pewnie też by mu się peleryna rozwinęła.
Nie.
Tylko żeby bez.
<laughs>
Daleko by nie poleciał.
Ale zawsze by poleciał.
Wybiliście mnie z tematu.
<laughs>
Dobra, nie?
Zacząłem mówić o księdzu.
No coś było o księdzu, no.
U nas jest taki strasznie wysoki ksiądz, taki ze 2 metry ma, w masie ma gdzieś tak ze 160 kilo, nie? Taki kurde,
Ksiądz Schwarzenegger, no bywa.
no tak, taki Schwarzenegger, nie? Tak jeszcze ma takie okulary, taką brodę jak typowy Harley'owiec, nie? I widzę, było 35 stopni, nie? My wszyscy tam oczywiście siedzimy w jakichś krótkich spodenkach, no lato było, tak?
No, no.
Więc 35 stopni, no to każdemu może być gorąco. I on przychodzi w spodniach, w tej swojej sułtannie, w tym. Ja się tak zastanawiam, kurde, jest 35 stopni, słońce, no to musi mu być gorąco w tym, nie? No to ja wychodzę z kulturalnym pytaniem, proszę księdza, a księdzu nie jest tak gorąco w tej sułtanie, tak łazić, czarne to słońce, te sprawy, nie? A on tak się patrzy na mnie, jest pół minuty przerwy, takie, wiecie, spojrzenie mroczne, a on mówi, tak, jest mi gorąco. I na tym się
<laughs>
Ja myślałem, że odpowie, że ci kurwa ściągnie spodnie, nie?
kończy epicka rozmowa.
Stary.
Ściągaj spodnie, nie pierdol, jak chcesz się jebać. <laughs> O lol.
Tak.
Ty, bo nie, bo wszyscy ten... Nazwą nasz kanał Sekto jakoś. <laughs>
Nazwą nas satanistyczną sektą i się skończy Dzień Dziecka.
No.
Tak.
Będzie potem rozprawa w sądzie.
Skończy się dzień...
Kto nazwał sędzia gejem?
Nie, skończy się dzień dobroci dla zwierząt.
Putin! Putin! <laughs>
No.
Przepraszam bardzo, ja nazwałem księdza pedofilem.
Jeden chuj. <laughs> Jeden.
No jeden. Jeden.
<laughs> No jak jeden ksiądz, to jeden chuj, nie? Chyba że jakiś po przeszczepie.
No.
Tak jak krowa z sutami, nie?
Może być bez.
Na czole.
<laughs>
Grotka.
Co masz na czole?
Twoją starą mam na czole.
Pozdrawiamy Roka. <laughs> Nie, pozdrawiamy Roka od razu.
No, pozdro dla Roka. True story. W sumie kto wie, jak się kanał może rozwinie, to może Rok się podzieli czymś ciekawym.
No, youtuberzy.
A wiadomo, może Rok jak był mały i już miał tego małego tego na głowie, tego. No to może jak się go nauczycielka spytała, co ma na czole, to było twoją starą mam na czole! <laughs> I uwaga do dziennika! I w ten sposób Rok stał się sławnym youtuberem. <laughs>
No to by było chyba na tyle, no nie? Dzisiaj.
No tak.
True story, bro.
No chyba nie, bo jeszcze Kim Jong-un chciał coś tam chyba szarpnąć.
No, no tak, chciał szynkę, no.
Ja?
No chciałeś coś tam jeszcze powiedzieć.
Aha, już wiem. Ale to taka historia z podstawówki mi się przypomniała.
A to nie, bo to nie gimbaza.
No właśnie.
Ale czekaj no.
Ale jakaś ciekawa to może być.
Przypomniała mi się i mam ochotę się nią podzielić.
Dajesz.
No i któregoś razu Panowie konserwatorzy wymieniali nam drzwi w klasie.
No.
No i kazali nam wyjść z sali. My po pół godzinie wchodzimy na lekcję. Pani zamyka drzwi. My już po lekcji chcę te drzwi otworzyć, a tam się okazuje, że drzwi są wstawione odwrotnie. No i nie mogę otworzyć drzwi.
Jak można kurwa odwrotnie drzwi wstawić, jak przecież zawiasy są po jednej stronie?
No wstawili odwrotnie drzwi, tak że nie można było ich otworzyć.
Ale no kurwa nie da się, przecież zawiasy są z jednej strony, jak chcesz odwrotnie? Do gór nogami można je postawić.
No dobra, ale
<laughs> Ale klamka była na dole.
wstawili je tak, że nie dało się ich otworzyć.
<laughs>
No
Ty, to lepiej, bo mogłeś nogę otwierać.
mniejsza z tym.
Prawie jak śmietnik.
I myśmy z kolegami wymyślili, że te drzwi wyłamiemy, no bo trzeba było wyjść ze szkoły, no to żeśmy stwierdzili, że innego wyjścia nie ma.
Zdejmij.
No to trzech kolegów się wzięło, rozpędziło i zwala w te drzwi. Te drzwi nic, nadal stoją. No to ja mówię do kolegi, dawaj wezmę się, rozpędzimy z połowy sali, walę z nogami w te drzwi. Jechałem w te drzwi z całym impetem, drzwi nic, stoją nadal. Ja sobie myślę, kurde, te drzwi są ze sali czy z czego? No to żeśmy wymyślili z kolegami, że wyjdziemy oknem, a że mieliśmy salę na parterze, to byśmy poszli do portiera po ten, żeby nam otworzył. Na to pani mówi, że to jest takie bardzo niebezpieczne. A my tak, no ale czemu? A ona tak do nas, a jak wy zamierzacie Dawida wyciągnąć z klasy? A jeden z kolegów mówi, no ja wyjdę oknem, dwóch kolegów mi go poda, potem wejdę się w wózek, pojadę z Dawidem do portiera, powiemy, o co chodzi, przyjdą, otworzą te drzwi. A to ona sobie przypomniała, że ma numer do portiera, wzięła komórkę, dzwoni do portiera,
A tam, przykro nam, doładuj swoje konto.
a portier się pyta, o co chodzi. A ona do niego, no bo my tu siedzimy w sali numer 19 i nie możemy wyjść.
<laughs>
Ona jak nie może się...
A portier na to, pierdolę, masturbuje się, nie mam czasu. <laughs>
A portier na to, jak wy nie możecie wyjść? Przecież jest dawno po lekcjach, 20 minut. A ona,
No bo chujów wstawiłeś do gór nogami drzwi. <laughs>
no drzwi się zatrzasnęły. Ten przychodzi z kluczem, otwiera i mówi do niej, te drzwi były zamknięte na trzy klucze, na trzy zamki. A ona, A ja myślałam, że na jeden, a my było, że przez 20 minut siedzieliśmy w sali, kminiliśmy, jak się stamtąd wydostać.
Lol, kurwa, od kiedy to w szkołach co ten? Drzwi zamykane na trzy zamki. Ja pierdolę.
No bo
<laughs> Lol, jaka klasa zabezpieczona.
stawili te drzwi i motyw był taki, stawili te drzwi i motyw był taki, że do wstawiania tych drzwi nie wiadomo czemu, ale przyszło trzech facetów, nie?
No to, więzienie.
No jeden te drzwi zamknął, poszedł, przyszedł drugi, zamknął je po raz drugi. Obaj nie wiedzieli o tym, że każdy zamknął po jednym razie. Potem przyszedł trzeci i też się zamknął i też poszedł.
<laughs>
I nie wiedział. I pani już była taka przestraszona, że myślała, że będziemy musieli zostać na noc.
Triple kill.
Już chciała dzwonić,
<laughs>
Wiesz,
nie wyjdziemy z szkoły.
a jak się ktoś patrzył na korytarz, nie, to Judaszem kurwa stał chłopie głową na dół, nie?
To by było dobre. <laughs>
No
Nie, tam nie było już nas.
Kurwa, ja nawet tylu zamków nie mam w drzwiach od mieszkania, co dopiero w klasie, żeby były trzy.
bo były odwrotne drzwi, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
Czołgać musiał.
Ja mam drzwi na zamek, taki wiesz, <laughs> zasuwany.
Ty, zazwyczaj drzwi w klasie mają tylko jeden zamek, a nie trzy.
Wiesz, a jeszcze w klasie wtedy nie było drzwi z szybami, nie?
Co wy tam, kurwa, dziewice dla tych księdzy trzymaliście, czy co? <laughs> Pod kluczem.
Nie, to...
Ja tam nie wiem, bo ta sala była dosyć duża, ale wiesz.
A no to, wiesz, jak było 30 księdzy, to i sala też powinna być duża dla dziewic.
<laughs>
No a poza tym to było więzienie, no.
Ty, ale gdzie byśmy je chowali? Po szufladach?
Gdzie by się je wyczasnęło?
Ludzie, o czym my gadamy?
Jak ty masz dziewicę z origami, no to nie wnikam, stary.
Tak. No, to w tym temacie to było na tyle.
To ogólnie możemy zakończyć odcineczek już.
No.
I odcinek się będzie nazywał...
To nic lepiej nie wymyślę.
No może nie.
<laughs> Bez kitu.
Nie myśl, bo zostaję myśliwym.
No właśnie. I cię jeszcze ten, upoluje zwierzę.
No właśnie.
Tak, sarny albo coś.
Warwick cię dopierdoli.
<laughs> Wyleci z Lola i mnie...
<laughs> Ej, przecież w czerwonym kapturku, kurwa, zamiast wilka powinien być Warwick.
<laughs>
<laughs>
Nie, czekaj, ja mam Warwicka na koszulce. To weźmie wyskoczy z koszulki.
A w koszyczku, nie, w koszyczku powinny być pokebole, nie?
Resztki... Masz resztki Warwicka, tak?
Tak.
No. To takie najlepiej, które zbierają owoce i warzywa.
Pewnie.
Dobra, to ten temat już się zrobił dziwny. <laughs>
Bardzo.
No, dobra.
Może kończmy.
Ja dopiero jutro coś opowiem.
Te... No, towar się skończył, więc nie ma co jarać.
No wiesz, ale to za chwilę będzie następny kanał. <laughs> Nie kanał, tylko następny filmik.
<laughs> Następny kanał. <laughs>
Tak, nowy kanał.
Tak.
Stary, no, ona...
Chuj, temu się hajs musi zgadzać, multikonta.
I też jest kanał.
To tak jak była ta sytuacja na YouTubie, gdzie ludzie nagle tworzyli
<laughs> Multikonto.
Schodzimy z tematu, jak coś.
konta, ale czekaj, no skończę wątek.
Właśnie.
Ludzie tworzyli nagle konta, bo ktoś stworzył konto Drabina Tivolta.
Dobra, ale to nie na temat, kurwa.
I potem było książka Tivolta.
Kurwa, ja mogę być nawet pierdolona ta frytkownica Tivolta.
Ten.
<laughs>
Ja byłem kaloryferem Tivolta.
Ej, tak jak u Soła, nie? U Soła kiedyś też były. Gość dał sobie nick tata Soła, chłopie, mama, brat, <laughs> i wszystkie tam powymieniał, kurwa, krzesło, chłopie. Nawet powymieniał komputer Sowa, no chłopie, wszystko, gość takie pytania jechał, że ja pierdolę.
Lol.
No.
Są chłopie tam już nie mógł tego wytrzymać.
Zbaczamy z tematu.
No chuj, że zjechaliśmy 5 minut z tematu, ale co tam, no okej.
No ale co tam, to taka
No.
No.
To się wytnie.
anegdota.
Jest git.
To się wytnie.
To by było chyba na tyle.
To będzie na suchary.
To teraz jeszcze wybierzcie sobie liczbę od 0 do 10.
11.
11.
11.
Nie, ale napiszcie
<laughs>
32.
ją na czacie. Jeżeli będzie podzielna przez 2, to zobaczycie coś.
Ale czekaj,
Co to są za jakieś trudne zagadki?
od 0 do 30, od 0 do 30.
Jest podzielna przez 2, 6, 4 jest podzielna.
2.
No sama dwójka też jest podzielna.
Bo tak rozmawialiśmy o księdzach, to wiecie. Nie każdy sobie liczbę wybierze.
W księdzach pedofilach.
O, Putin kurwa cwany, dwójkę wybrał. <laughs>
<laughs>
2 przez 2?
Jeden.
Ale i
1.
Czyli tylko jeden ksiądz cię dzisiaj wyrucha na noc. Dziękuję, to by było na tyle. <laughs> Żegnam się z wami. <laughs> Dawid przejebane na 4 baty. <laughs>
o. Ale i tak...
No i ten.
Nie, panowie, ale i tak ósemka wygrała.
Kamyk, ty z dubeltówki dostaniesz. Ej, Miłosz się coś nie udzielił, ty. Tak się nie bawimy.
Ile ty tam tych księży?
Wyczułem w tym fortel.
<laughs>
<laughs> Zdrajca. Naślemy na ciebie całą 30 asasynów.
Coś mi to śmierdziało, czułem, żeby się nie udzielać.
Dobra, to
Dobra, kończymy.
by było, nasi drodzy widzowie, na wszystko.
Jacy drodzy, kurwa, jaki pedał. <laughs>
<laughs>
Oh my god.
Dobrze, inaczej powiem. To by było, widzowie,
Na tyle.
na wszystko.
Dobra, nie zjąkaj się.
To tyle.
Budzę się jak ten. Żegnam się z wami. Po kolei się żegnamy.
Po kolei.
No, nie
King Jong.
Ja się kurwa na kolei nie żegnam, bo mnie pociąg pierdolnie.
zapomnijcie dać.
<laughs>
Nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, dać lajka i
Po kolei.
No.
komentarze.
Suba.
Chcecie więcej, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Hajs się musi zgadzać.
Piszcie swoje historie.
Kurwa, popierdoliło cię w tylu znakach, co YouTube daje, to kurwa.
To można zrobić tak, że ktoś może się do nas dołączyć, jak chce opowiedzieć historię.
Ta, no ewentualnie się maila, ten nick na Skype'a udostępni tam.
O, właśnie, jeżeli ktoś chciałby się dołączyć, to niech napisze wiadomość prywatną na ile nas jest?
W komentarz po prostu.
5 kanałów, albo niech napisze w komentarzu, że chciałby opowiedzieć swoją historię na żywo.
No, niech napisze w komentarzu, że chciałby dołączyć do rozmowy. Nie gryziemy, mamy towar dobry.
Tam.
No, takie jak księża mają.
No.
Proszek z Reala.
O nie, reklama.
Taki sam dym jak w kościele, który macha tym. <laughs>
Ej, ludzie,
Nie, ale lepszy efekt.
Znowu schodzimy z tematu.
No jak nie? Przecież w kościele byli księdza, tak schodzimy z tematu.
Jak?
Idziemy najlepiej do tematu.
mieliśmy zakończyć. Mieliśmy się żegnać od 8 minut.
No właśnie.
Dobra.
No bo zawsze jest tak, ktoś.
Dobra, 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 panowie.
Żegna się z wami.
Dobra, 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 definitywnie kończymy.
Kończymy, kończymy.
No, bez kitu, bo to będzie takie kurwa, a to 5 godzin później cię poddamy.
Żegna się z wami.
Kim Jong, Putin, Komorowski, Pan Gąbka, Grodzka i Łukaszenko.
Yo, siemano.
Dlaczego ja muszę być kobietą?
Narka.
Cześć.
Bo miałeś First Blooda.
Następny odcinek będzie jutro.
Jutro będzie futro.
Porozmawiamy.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.